Stare ludowe przysłowie mówi: na złodzieju czapka gore. Ten na górze ten baner i to zachowanie tutaj, które było takim właśnie obłudnym wykorzystaniem pewnych symboli, bo symbol chleba i soli jest dla wszystkich Polaków rzeczą świętą. Jak nam chleb upadnie na ziemię, całujemy, szanujemy, nie wyrzucamy byle gdzie i wykorzystanie tego w ten sposób, żeby nas niby, przy, przy, niby, niby tak naprawdę przywo-, przywitać chlebem i solą na nie swoim miejscu, bo to nie jest miejsce P S L-u, tylko publiczny o, chodnik, no pokazuje pewną obłudę i instrumentalne wykorzystywanie takich starych, polskich, zakorzenionych w naszej tradycji ludowej zwyczajów.
Tych tematów jest mnóstwo, tych tematów jest wiele. Rolnicy dzisiaj z nami się kontaktują, proszą o pomoc, bo chcą dalej protestować, zapowiadają strajki na jesieni i panowie z P S L-u tego się boją, że partia ludowa, partia chłopska, która miała działać w interesie rolników, zajmuje się rozliczaniem dobrych urzędników tak naprawdę i osób, które są zaangażowane w to, co robią, osób, które od wielu lat rzetelnie wykonują swoją pracę i jednocześnie P S L chciałby w, na wszystkim położyć własną rękę, partyjną rękę, upolitycznić. To, co robił PiS, to samo P S L uprawia. My się sprzeciwiamy takiej polityce. Jesteśmy za tym, aby politycy P S L-u poszli po rozum do głowy, bo kiedy my mówiliśmy, co się stanie ze zbożem technicznym, my jako pierwsi, jako Konfederacja, historia pokazała, że mieliśmy rację. Wtedy P S L bardzo był zadowolony, że będzie na tej fali mógł wjechać do Sejmu, objąć rządy. Kiedy P S L jest u władzy, liczy na to, że my będziemy siedzieć cicho. Nie, my jako Konfederacja będziemy punktować każdą złą politykę obecnego i poprzedniego rządu. Nie mamy skrupułów, nie mamy żadnych zobowiązań. Będziemy walczyć o ka- każdego urzędnika, który, do, który dobrze wykonywał swoje funkcje. Liczymy, że P S L pójdzie w przypadku pani naczelnik Wydziału ARiMR Rzeszów po rozum do głowy, e, zważywszy, że łamie tutaj procedury e, i wiemy, że to jest tylko dwa lata i pewnie sprawy sądowe będą się ciągnęły być może i przez dwa lata, ale sprawiedliwość zatriumfuje, a P S L przypłaci to e, przegranymi wyborami, bo już dzisiaj te sondaże są dla nich e, bardzo niekorzystne. I tu widać tą nerwowość w dzisiejszych ich zachowaniu. Chlebek e, przekażemy rolnikom.
Nie, to chleb, chleb, tacy, nie.
Rolnikom. Nie ma, nie ma pieniędzy na... Nie, tacy oddamy, tak, bo to nie nasze.
Tacy, tacy.
Nie ma pieniędzy e, na wypłaty rolnikom za zboże, które w tamtym roku dostarczyli. P S L się tym nie zajmuje, więc spróbujemy im ten chlebek zawieźć, zobaczymy, jak zareagują.
No, to jest z drugiej strony. Patrz, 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 to jest z drugiej strony.
sto trzydzieści lat wolności.
Rób zdjęcie, rób. To jest prawdziwy recykling P S L-u. sto trzydzieści lat wolności. No po prostu, no żenada, no żenada.
Dobra.
Jakby Witos wstał, jakby wziął pałę.
Lecimy.
<laughs> Tak.
Witos się w grobie przewraca, jak widzi to, co P S L robi.
Witos się przewraca w grobie.